Walkirie przestrzegły mędrców o obecności innych intruzów, próbujących wykraść runiczną mądrość. Królowa nakazała straży nieprzerwanie strzec bezcennych runów. Jednak krasnoludy nie chciały ryzykować opóźnienia ceremonii, której oczekiwał od nich Wotan. Słowa, jakie objawił im Wotan, zupełnie zbiły z tropu mędrców. W salach twierdzy Jattahali studiowali całymi nocami uświęcone teksty, szukając wyjaśnienia przyczyn osłabienia ducha Wotana. Nie potrafili pojąć, dlaczego bóstwo domaga się pomocy śmiertelników. Sami nieraz wzywali siły Wotana w czasach próby. Nie mogli więc wyobrazić sobie, że ich Bóg może być w niebezpieczeństwie. Mędrcy nalegali, by królowa Jatahali przygotowała ceremonię na cześć Wotana, powstrzymując tym samym nadejście Raganrok. Z odległych zakątków królestwa zebrano wszystkie runy. Nadszedł bowiem czas zjednoczenia się z bogami.